Cześć, tu Misiek. Dzisiaj taki krótki film. Dostępny jest mieczyk czarny, którego dawno nie było w ofercie. Niektóre, nawet większość egzemplarzy z fajną, dłuższą czarną płetwą. Tu pływają z brzaneczkami Denisona. Zobaczcie, jest też mieczyk kometa pomarańczowa. Bardzo fajna rybka. Troszkę się zajęły jedzeniem. Słabo je tutaj widać. O, teraz te pomarańczowe. Na pewno jakaś ciekawostka, nieco inny mieczyk w akwarium. Rybki zdrowe, ruchliwe. Tutaj brzaneczki buszują, to co opadło. Brzanki to fajne rybki, te Denisona wam powiem, nieagresywne. Jedynie warunek, że zbiornik musi być no troszkę większy, myślę, że pod te 200 litrów, bo jednak ryba dorasta już do sporych rozmiarów. Także te mieczyki wam chciałem pokazać. Także fajną pielęgniczkę, pielęgniczkę boliwijską, słuchajcie, już mamy takie fajne 4-5 cm. Mówią na to też Ramirez boliwijski, rybka dorasta do 8 cm, także można ją już spokojnie w 100-litrowych zbiornikach trzymać. Jest dużo bardziej odporniejsza od Ramirezy, Ramirezy Blue. Także na pewno prostsza i łatwiejsza w utrzymaniu. Ona się jeszcze pięknie wybarwia. Tutaj młode osobniki. Ciekawy bystrzyk. Jest też dostępny. Jest to jeden z największych bystrzyków. Dorasta do 8 cm. O, teraz ładnie było widać. Bystrzyka widzieliście, także kto zgadnie, jaki to jest bystrzyk, dorasta do 8 cm. Jeden z największych takich bystrzyków do większych zbiorników. Kto pierwszy zgadnie, także dostaje rabat 20% na rybki przy zamówieniu. Taki mini konkurs. No i też mamy Lobeo, przy okazji pokażę. Lobeo albinos, Lobeo zielone i jest Lobeo bicolor, czyli całe czarne z czerwoną płetwą.
No to tyle na dzisiaj. Taki krótki przegląd dwóch zbiorniczków. Trzymajcie się, cześć.